Współpracuję z Elą Liberdą, tym razem na szkoleniu i muszę się Wam pochwalić, że naprawdę jest mega, mega wiedza, nawet dla mnie, dla osoby, która już profesjonalnie działa w temacie zakupu udziałów, stricte zajmuje się mieszkaniami. Otrzymałem kolejne lekcje życiowe, jak nie, jak nie wtopić na inwestycjach w udziały w kamienicach, udziały w mieszkaniach oraz inne aspekty, które są bardzo ważne przy zakupie takich trudnych nieruchomości.
Cześć, nazywam się Mirek, jestem z Rzeszowa. Jestem uczestnikiem szkolenia z udziałów Elżbiety Liberdy. Na szkolenie przyjechałem, ponieważ codziennie w swojej pracy spotykam się z nieruchomościami i udziałami w nich, a szkolenie pozwala mi poznać bardziej doświadczone osoby i poprawić swój warsztat, wiedzę i doświadczenie.
Witam Was serdecznie, Jerzy Sępowicz. Jestem najbardziej chyba znany z tego, że zajmuję się trudnymi nieruchomościami i rozwiązywaniem najróżniejszych e, dziwnych spraw związanych e, z udziałami między innymi w nieruchomościach, zakupem takich trudnych rzeczy, rozwiązywaniem różnych problemów i pewnie dlatego zostałem zaproszony przez Elę Liberdę do udziału w tym szkoleniu jako e, jeden z prelegentów. Dzisiaj opowiem uczestnikom szkolenia o tym, jakie stopy zwrotu można generować na zakupach nieruchomości z takimi trudnymi tematami, konkretnie z udziałami. Pokażę to na swoich przykładach, popartych oczywiście wyciągami z ksiąg wieczystych, czy też po prostu aktami notarialnymi. Omówię właśnie inwestowanie w takie udziały i przekażę tą wiedzę, w jaki sposób przynajmniej ja pracuję, czy też w jaki sposób powinno się to robić. Każdy może znaleźć swój jakiś modus operandi w tych tematach, a ja pokażę, że można na tym zrobić kilkadziesiąt, a czasem nawet kilkaset procent zwrotu z takiej inwestycji.
Przyjechałem tutaj na szkolenie z udziałów do Elżbiety Liberdy, gdyż, gdyż akurat mam teraz taki temat w kamienicy z udziałami i już widzę, że bardzo to szkolenie mi pomoże. Poznałem naprawdę fajnych, fajnych, ciekawych ludzi, którzy pomogą mi na pewno rozwiązać wiele problemów w tej kwestii. No i same prelekcje już naprowadziły mnie na odpowiednie tory, także na pewno, na pewno szkolenie zaprocentuje w niedalekiej przyszłości.
Jestem przykładem tego, że mogłem zarobić na takich dealach bardzo duże pieniądze, więc serdecznie Was wszystkich zapraszam na kolejne szkolenia, pomoc prawną, którą można uzyskać od Elżbiety Liberda. Polecam.